Ząbki24 TV. Lokalna telewizja informacyjna.
Pomagamy Włochaczom to akcja charytatywna zorganizowana na rzecz przytuliska Znajdki koło Radzymina. Akcja trwa od 1 listopada do końca stycznia. W ramach akcji w wybranych punktach na terenie Ząbek zbieramy potrzebne produkty dla psów i kotów. Karmę, ubranka, smycze czy zabawki. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Ząbek do wzięcia udziału w akcji. Przyjdź i zostaw produkty dla potrzebujących zwierząt w jednym z wybranych punktów. Więcej szczegółów dotyczących akcji znajdziecie Państwo na naszym salonowym Facebooku i Instagramie.
Ząbki24 TV. Lokalna telewizja informacyjna. Relacjonujemy aktualne sprawy i wydarzenia dotyczące mieszkańców i miasta Ząbki. Chcesz przekazać ważne informacje lokalnej społeczności? Skontaktuj się z nami.